Ehem. Tutaj w Paper Mario The Origami King wita was Marks i Profesor Soul. Kop. Dziękuję. Pam, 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 pam. Ostatnio
Ostatnio zrobiliśmy sobie tutaj e, pierwszą część jakby tego tutaj, tutaj to nad wstęgą. Budziliśmy pierwszą wieżę. Pierwszą wieżę rozwiązaliśmy tą zagadkę i teraz lecimy dalej. Odkrywać to. Shrooms. Czyli research. No, jakaś część tutaj takiego symbolu jest. Dobra, i teraz będę szukał, będę zwiedzał pustynię, bo jak tak spoglądałem na, nie tu, na mapę, to widziałem yy, tutaj wieżę i tutaj jak jest to miejsce, gdzie ja jestem, to po lewo i po prawo są yy, różne jakby odnogi, tam są wieże, więc teraz tam polecimy. O, West. Te dwa kaktusy, te, te dwa kaktusy wyglądają bardzo podejrzanie. Mogę tutaj coś zrobić, jak przejdę? E, coś tu jest zakopane? Nie. A może tutaj? O! Okej.
Triangle Jam, czyli trójkątny. No tak, to wyglądało bardzo podejrzanie. I czy one nie układają trójko- trójkąta takiego? Nie, myślałem, że tak jak oni są ustawieni, to widać w środku jakiś, widać, yy, że pustka, która jest bez, jest bez wypełnienia, to przedstawia trójkąt, ale nie. Myślałem, że to jest tak zrobione, że tutaj jest potrzebny trójkąt. Dlatego tu ile tego jest w ogóle tych, tych tego konfetti ile tu jest. A jego aż tyle nie potrzebuję. No to jak będę potrzebował, to wiem, gdzie to nafarmić sobie. Tutaj nic nie ma, tutaj. O kurde! Yo! Chwila, chwila. No. Dobra. Kapitanie Todzie, poproszę o wykopanie tego. Proszę bardzo. Lum. Złote buty! No, tu jest trójkąt potrzebny. Okej. Czy mi się mikrofon wyłączył? Uff. Uff. Ha. Okej. Free at fast. Free at fast? Nie. Wszyscy tacy wkurzeni. Co się stało? No halo, czemu wszyscy tacy wkurzeni? Jest i czaszka. Czaszka. Aha, myślałem, że trzeba go potrącić samochodem. A, ten smutny.
O, sto procent. Czyli tutaj już nie mam nic. A nie, przecież jeszcze muszę do tej wieży przejść i załadować kolejny kryształ. No tutaj to było akurat łatwo się domy. Jednak tego nie zrobię, bo... No tak, tutaj byłaby podpowiedź, ale potrzebujemy... Ajajaj, potrzebujemy kolejnego elementala. Czyli tamto to było tylko... A mogę to wsadzić po prostu już, pewnie. To, hmm. Wsadzę to i dopiero jak to zapalę, to to się odpali, dobra. Zostały nam jeszcze dwie wieże potem. Dobra, jedziemy. Tak, ta, ta czarna, ta czarna kulka tam, że to słońce, że, że brak słońca, tak. O, tam jest jedna wieża. A tutaj po prawo co będzie? O! Co? Jak on mnie złapał? What the hell? Mam to, ta, znaczy mam Alaj Tamburyn, więc on też będzie atakować chyba. Ała. Eee, aha. Nie wiem, czy chciałbym przetestować, jak on to robi. Może nie. Bo jeszcze by nie zrobił czegoś i bym nie dostał monet, a monet mam bardzo mało. E, wydaje mi się, że, że... Dobra, przetestuję ten młotek. Jeśli walnę Excelenta, to... To rozwalę ich, dobra. Czyli Shiny młotek jeszcze jest na nich git. Dobra, bierz to. Też, no, przecież też na tym profesorze można wiele nafarmić tych monet, bo on ci wykopie, tak? Dobra, tu jest kolejne jakieś miejsce. Coś tam findnąć musisz, znaczy znaleźć musisz, dobra. O, bu jest ten, bu wielki. Aha, wiem co ja muszę. Czy ja muszę zrobić to, co myślę? Tak. Ja. Nie! Pyk! Ała, co jest? Tu. E. Polipka, no nie spodziewałem się, że tutaj nie. Dobra, lecisz do mnie. Lecisz! Ha! No co jest? Pyk! Żegnaj.
Żegnaj. Aha. Raz tylko. Co my tu mamy? Tutaj jest jakiś labirynt. Czy labirynt? Jakieś ruiny po prostu, tak? Tam jest skrzynka. Czy to ja mogę rozwalić? Nie, nie, niekoniecznie. Są jakieś piece? Nie, może tam coś będzie do wykopania w tych piecach. Może... Zobaczymy, czy, czy coś jest do wykopania. A, bo to jest jeden taki piec. Nie chce mi się z wami już bawić duchy. Co tutaj może być? Du- dużo, mo- dużo monet. Bardzo dużo monet. Niu, niu. Dobra, i tutaj jest dużo tych, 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 jak to się nazywa, tych piecyków. A. Czy coś, co przypomina piece, tak? To nie są konkretnie piece, tak? Nie! Nie tak to miało być. Nie ma? O Jezu. Umieraj! Nic nie widzi chłop. Znaczy w sumie jak on nie mógł zauważyć? Jak on nie widzi niby, co? Halo? Policja? Cyk. Do. Jeszcze to sobie złapię przy okazji. Oj, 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 oj. Cia. Puściłem właśnie węże. No, możesz go walnąć? Dziękuję. Z. Drugi. Tutaj. Tutaj. Tu. Tu. Dobra. O. A, tutaj już nie ma przejścia. To już jest koniec. Tu będzie. Tu o. A możesz oberwać? Dziękuję bardzo.
Wow! Prawie wpadłem. No idziemy do tej górnej części. Trzeci piecyk, mnóstwo hajsiku. Nie gadaj, nie gadaj! Serio tutaj było? Ale tutaj nie ma wieży. Przecież to w sumie może nie jest przy wieży, tylko to jest po prostu gdzieś i to jest do wieży. O, Paper Mecho był. No ale chłop mnie nawet nie widzi, no to chłop mnie nie widzi, stoję przed nim, chłop mnie nie atakuje. Możesz przestać. Nara. Parę toadów, parę pieniędzy, no i oczywiście klejnot. Został już tylko jeden klejnot, tak? No tak, został jeden klejnot do ostatniego. Nie wiem, jakie już były. Znaczy na pewno jest kwadrat, trójkąt. Nie wiem, czy było kółko, ale może nie było kółka. Może był romb? W pierwszym nie mam pojęcia. Sprawdzę potem. La, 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 la. Ty, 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 ty. Para, para, pa, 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 pa. Nie wiem, po co tu chciałem. Przecież ja tutaj chciałem, bo, bo odkryłem, że z nimi można pogadać i oni ci otworzą drogę. Bo najpierw po lewo, potem po prawo pójdę. Joły. Tutaj są, tutaj są ostatnie dwie wieże. Więc tutaj musieliśmy i tak przyjść. To jest bloczek jakiś. Jo, ile konfetti. E, zagadka? Aha, zagadka uderz w kaktusa? Czy co?
Yo. Dobra, teraz zobaczmy, czy zagadka uderz w kaktusa, czy... Nie, nie zagadka uderz w kaktusa. Aha, zagadka zniszcz wszystko naokoło, tak? Po prostu na końcu tam w ten wleciałem od tyłu, tak? Tak. Czyli zagadka tutaj jest okrąg, dobra. Chlub. O! O! Mega pe paper mechopokej. To jest kółko i pewnie do każdej tutaj będziemy potrzebowali i tak ee, no światła od tego elementala, tak? Więc nic ja na razie nie zdziałam. Zanim to zbierę, najpierw tutaj zużyję. Teraz zbiorę. Am, am, am. Kolejne? Nie. Tak. Nie, co? Aha, pod różnymi rzeczami są różne rzeczy. I ostatni toad pewnie. A nie, to jest jedyny toad. Jedyny i ostatni? Tak. Przecież nie, ale na początku go nie było. Czekajcie. Raz. Dobra, myślałem, że to tylko pieniądze będą, bo raczej tu już się nic nie będzie kryło. No, pieniądze tam były trochę większe, tutaj mniejsze są. Jakieś dyszki, dobra, została nam prawa strona i później pójdziemy do... A nie, tu jeszcze coś jest. Pójdziemy do miasta, zobaczyć te zapiski, które on, tylko ten profesor może tam odczytać, czy coś takiego. I poznamy chyba jakiś sekretny taniec, który pozwoli nam coś tam zrobić z tymi statuami, bo, bo na pewno o coś z nimi chodzi, niż tylko takie miejsce po prostu. Dobra. Eee, dobra, tu są jakieś, tu są jakieś rzeczy. Dwa skorpiony tody, cztery pokeje. Siema. Co? O nie! O Jezu. Widzę jedno na pewno. Dobra. Tu, tu. A, mam ciebie wykopać. Dobra, teraz wyjadę, bo ja nie, nie skupiłem się na drugim. Drugi, o, drugi był tutaj zaraz obok, dobra. Teraz się skupimy na drugim. Czyli tutaj, tu i, i, go, i go. Dobra, widzę ciebie. Jesteś tu. Jesteś tutaj.
Tutaj? No. Excuse me. No, excuse me. Byłeś, jesteś tu. No, typie. No co? No, ale jak to? Ale jak to? Eee, ale skamuwa to była. Totalnie. Ej, nie zgadzam się. Nie zga... Co ja mam tu zrobić? Cyk? Nie, co? Co? What? Mhm. No. Aha, bo ty... Ehm, tak? Nie. What? Nie no, muszę się wspomóc. Nie wierzę, że to robię. Ojeju, ale się wykosztowałem. Gdzie? Jak tak, tak. Nie widziałem tego kompletnie. O! Nie widziałem tego kompletnie. Aha, da dalej mi dali boost do ataku. Fajnie wiedzieć. Po co używam y, metalowych butów? Ponieważ oni mają kolce na sobie. Taka ciekawostka. I w ogóle zwykły młotek to już jest taki useless, że nie trzeba go już... On by ich zaatakował! Łówki mnie bi... Nie wiem, czemu się nie... Dokończ je już. Mario, teraz zwykły młotek to was dobije. Nawet ja nie będę nic robić. siedemnaście. No, pięćdziesiąt. Chyba was wariowaliście. No ale gdzie jest ten gościu, no? Nie no, nie no, on nie w bambuku robi. No gdzie on jest? No przecież kopałem tu! Ale to jest bullshit! Przecież kopałem w tamtym miejscu. No teraz to tu, tu, na końcu fioletowego. No nareszcie. Jest. Dobra. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapki, subskrypcje z dzwoneczkiem i nara.